Cześć! Jak już wiecie, w naszym sklepie pojawia się nowość od testo, elektroniczna oprawa zaworowa pięćset pięćdziesiąt osiem S. W ostatnim materiale obiecałem Wam, że powiem coś więcej o nowości tego urządzenia względem poprzedników, czyli kolorowym, dotykowym wyświetlaczu. Chcę o nim powiedzieć więcej, dlatego że wiem, że macie wątpliwości, bo sam je miałem. Bałem się, że ten ekran nie będzie działał tak, jakbym sobie tego życzył, czyli nie będzie precyzyjny, ciężko będzie utrafić w to, co chcemy wybrać. Ale mam je od tygodnia i powiem Wam, że naprawdę uważam, że ten ekran działa świetnie. Zobaczcie. Załóżmy, chcemy wybrać tryb pomiaru. Klimatyzacja, chłodnictwo. Już jesteśmy. Chcemy zmienić czynnik. Nie musicie przesuwać strzałkami, tylko robicie to przy pomocy scrollowania. Trwa to naprawdę ułamek sekundy. Załatwione. Ale powiem Wam więcej. Na pewno większość z Was pracuje w rękawiczkach. Rozwiejmy te wątpliwości. Zakładam pierwszą lepszą rękawiczkę. Załóżmy, chcemy zmienić jednostki z gramów na kilogramy. Ok. Jak widzicie, żadnego kłopotu, żadnych opóźnień. Naprawdę ekran działa szybko, reaguje na wszystko, co chcemy dotknąć. Także jeżeli zastanawiacie się, czy te manometry z tym wyświetlaczem dotykowym będą dla Was odpowiednie, to odpowiem Wam, tak, będą dla Was odpowiednie. Pozdrawiam.